Cześć! Cały czas pączki chodzą nam po głowie. Chcielibyśmy je dostać, kto coś powie?
Chciałbym dostać pączka dlatego, że, że bardzo je lubię i są przepyszne.
Chciałabym dostać pączka, bo są słodkie.
Chciałbym dostać pączka, bo są pyszne. Chciałbym dostać pączka, bo są pyszne i soczyste.
Chciałabym dostać pączka, bo są super. Chciałabym dostać pączka, bo bardzo je lubię.
Chciałbym dostać pączka, bo mają w środku marmoladę i mają polewkę czekoladową.
Chciałabym dostać pączka, bo są super i są bardzo pyszne. Chciałbym dostać pączka dlatego, bo są słodkie.
Chciałabym dostać pączka, bo je lubię. Chciałabym dostać pączka, bo mają posypkę.
Chciałabym dostać pączka, bo je uwielbiam.
Chciałabym dostać pączka, bo są dobre.
Chciałabym dostać pączka, bo są słodkie.
Chciałabym dostać pączka, bo mają pyszne nadzienie.
Chciałabym dostać pączka, bo są tłuste.
Chciałabym dostać pączka, bo je lubię.
Bo je lubię, bo są słodkie i pyszne.
Kto powinien wygrać pączki?